Witam ponownie na żywo z ulicy Marantowskiej w Koninie, gdzie, przypomnę Państwu, od godziny 4 nad ranem płonie składowisko odpadów. Jak byliśmy tutaj rano z kamerą, to paliły się przede wszystkim opony, ogień się rozprzestrzeniał. Początkowo były informacje, że pożarem objętych jest 120 metrów kwadratowych terenu składowiska. W tej chwili wiemy, że już jest ponad 250. 200 strażaków cały czas tutaj pracuje, dba o to, żeby ten pożar jak najszybciej stłamsić. Jak zobaczycie Państwo jeszcze dzisiaj na zdjęciach, koparka przerzuca te płonące materiały, płonące opony i odpady, a strażacy przelewają je wodą, dlatego żeby wyeliminować wszelkie zarzewia ognia, żeby ponownie nie doszło do zapłonu w tym miejscu, które jest już przelane. Będziemy do tematu jeszcze wracać i aktualniać informacje, jak tylko będziemy dowiadywać się czegoś nowego. A teraz już dziękuję za uwagę dla Telewizji Wielkopolskiej. Aleksandra Wysocka z ulicy Marantowskiej w Koninie.